Witam ponownie. Trafiłem na ławeczki na miejsce ogniskowe. Zobaczcie, tutaj się nawet sporo zadziało, bo ktoś tutaj nawiózł tego drzewa sporo. Można sobie poszaleć. Mało tego, nawet ktoś szałas tu zrobił z palet, z desek, z gałęzi. Można sobie tam odpocząć, wejść. No ale jakby co, to i tak to wszystko do spalenia. Przynajmniej tych desek będzie sporo. O, trochę tego jest towaru. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No, cieszy to, że przynajmniej tego opału trochę naściągano. Tutaj to takie ładne, duże klocki. Się będzie dość długo paliło, gdyby ktoś chciał tutaj ognisko rozpalać. Także powoli, powoli to miejsce się ukulturalnia. Co prawda patyki to dosyć grube, bo nie wiem, jak tutaj kiełbasy nabić na takiego patyka, ale jest kilka innych. Trzeba może kiedyś tam naścinać trochę tych patyków i dowieźć tutaj, bo do kiełbasek to czasami są te patyki, później ktoś to spala i od nowa Polska Ludowa. Dobra, pozdrawiam na razie, cześć.